Cześć, witam Was ponownie. Mamy dzisiaj czwartek, siedemnastego marca. Jadę do naszej dziupli kamperowej ponagrywać Wam nowy materiał. Ostatnio niestety nie miałem za dużo czasu jak zwykle, ale to tam z innych powodów. Więc pozamawialiśmy bardzo dużo rzeczy, przyszły okna, wentylatory, jakieś, no prawie wszystko już mamy zamówione. I, no i chciałem Wam pokazać, jak tam nam idzie. Uważam, że Daniel zrobił super robotę z tym łóżkiem opuszczanym. Byłem tam jednego dnia, trochę mu pomagałem. No i zobaczymy. To łóżko uważam, że to jest najlepsze jakie rozwiązanie, jakie może być. Troszkę traci się na, na półkach, ale z tyłu mamy jedno łóżko, gdzie mamy fajny garaż, e, wygodne łóżko dla dwóch osób i tutaj będzie drugie łóżko, będzie miało wymiary chyba na tą chwilę sto dwadzieścia na dwieście i będzie całe się chowało pod sufit. Więc e, zaraz dojeżdżam i zapraszam Was na materiał. Dobra, jesteśmy. Jest Daniel i jest Paweł, nasz stolarz, który będzie tutaj robił. O, dobra, pokażę Wam, co mamy, co robimy. Tutaj mamy sprzęty. Widzicie, wszystko jest nowe. Boiler, kibelek, zlew z Ikei. Będzie podwieszany, nie nablatowy. Izolację robimy z takiego styroduru, powiem Wam szczerze. Jest bardzo twardy, gruby. No i zobaczymy. Aha, tutaj jeszcze mamy wentylator z Fiammy, też nowy. Także go sprawdzaliśmy, czy działa. Do tego mamy już zakupione wszystkie solary, które też testowałem, niestety nie nagrywałem, bo tak jak mówiłem, byłem troszkę... Mamy tu bałagan, bo jak widzicie, robota jest w toku. Ławeczka wyciągnięta. Także patrzymy, co tu się dzieje. Teraz tutaj tak, okno dachowe tu jest zrobione. Łóżko, na razie rama taka tymczasowa. Co myślisz, Daniel, będzie ta rama zmieniana? Będzie zmieniana, nie? Czekamy na ten. To co, może pokażemy, jak to działa, co?
Dobra, to teraz tak, na razie opuszczamy tutaj. I tutaj będzie rączka, która będzie to popuszczała. No i tyle. I tutaj będzie łóżko. Będzie się wchodziło z tej strony, będzie jakaś drabinka. O, jak tutaj się... Z tej strony będzie drabinka. I będzie wysokość. Uważam, że jeżeli nawet materac będzie na takiej wysokości, to tutaj spokojnie jest sześćdziesiąt centymetrów na głowę. Okienko. Powyklejaliśmy tą matą wygłuszającą. Tutaj mamy okienko też nowe z Dometica. Z roletą i z moskitierą. Także komplet. I tutaj damy z tyłu wentylator. Gdyż tutaj będzie łóżko i będzie można było sobie przewietrzyć. Robimy metodą taką, jak było w latającym dywanie, że częściowo ze styrodyru, a w te miejsca piankę.
Bo wcześniej to od razu skręcił. To byłoby całe
No i potem na to przyjdzie jeszcze ta cienka taka pianka wygłuszająca z bitmatu.
tu od tamtąd dotąd.
Więc ten, ten, ten model będzie też bardzo fajnie wyizolowany.
Tylko że tu jest... Czekaj.
Także tak to wygląda.
A dobra, jakby była listwa tak sklejona. Gdzie są, gdzie są te listwy? Nie, czekaj, te listwy, pokażę ci tam to jedno.
O, chłopaki tutaj coś kombinują.
Że tu ją wkleimy tak.
Masz równo, znaczy jest, ale w tej chwili masz co prawda o wygłuszenie, ale przełóż.
Ale no to wygłuszenie wytnę, nie?
No ale przełóż tylko, czy jest równo. Powinno być.
No jak będzie bez wygłuszenia, to powinno być ok.
Paweł, ty już pozamawiałeś te materiały wszystkie na ten? Ja ci muszę tą fakturę. Właśnie zostawiłem te faktury, Daniel, nie? Muszę je zabrać dzisiaj.
I tu by trzeba było ale skleić pod to.
Nie psuj! <laughs> O, urwało się.
Tutaj to musiało być klejone, co? Nie, to znowu jest wyżej.
A, zobaczcie, w ogóle powklejali ci tutaj, e, Daniel powklejał te wszystkie deseczki, do których będziemy, e, będziemy to wszystko przykręcać.
Dobra, ale tu nam pasuje, nie?
I zobaczcie, to jest naklej, który można się wieszać na tym, to normalnie.
Jedną próbowaliśmy oderwać, było tak walone młotkiem, że ona się zaczęła pękać, a nie odleci.
Ja wiem właśnie. No. Tutaj było normalnie walone młotkiem, bo chcieliśmy jednak, żeby tutaj miał być ten wentylator, nie? Wstępnie.
Tak.
I Daniel mówi, żeby to wyrwać dupa, młotkiem poczaskane, nic.
Klej Brita.
<laughs> Poklejony jest tak, że nie ma szans, żeby się to rozpadło.
To Paweł, może byśmy tu zmierzyli na tą szerokość całości, nie? Od listwy do listwy.
Całość, żeby skręcić dodatkowo może jeszcze wyżej, od jednej do drugiej.
osiemdziesiąt sześć.
A co z tym?
osiemdziesiąt sześć.
Aha, te okno tutaj e, nam zostaje, tak jak było oryginalnie w tych drugich przejściowych drzwiach.
Byś zmierzył.
I tutaj e, jest oryginalna taka tapicerka. Oj, oryginalna tapicerka, którą zostawimy. I do tego widziałem tutaj u Adventure e, Van takie chyba z Vandermoona te rolety.
Dotąd skręconą będzie tu, pojedzie tu, złapać dodatkowo jeszcze, wiesz?
Więc jeżeli będzie się udało taką roletę tutaj zamówić, to to zrobimy. No i tu będzie kuchnia, wiadomo.
I tak sobie.
Z tego będziemy robić, co będziemy robić? Będziemy robić
Potrzebuję wiedzieć, wiesz? Jeśli ty dasz tu, miałem czyli da pięćdziesiąt dwa.
e, lodówkę z zabudowy. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
No.
Normalnie jak w domu.
Tu jest znowu
Dobra, nie będę wam więcej zanudzał, pokażę wam później jakieś aktualizacje.
Znaczy nie widzisz,